Salmo!
Cześć, witajcie.
Czołem.
To nie jest początek, ale to jest koniec naszej wędkarskiej przygody wraz z Mateuszem, który zaprosił mnie na swoją wodę. Naprawdę działo się, przeżyliśmy mega wędkarską przygodę. Głowa jest pełna niezapomnianych emocji i wrażeń. Także Mateusz, dziękuję Ci przede wszystkim za to, że mieliśmy okazję wspólnie przeżyć wiele emocji. Zobaczycie w tym materiale na pewno wiele fajnych ryb. Jakie, Mateusz, złowiliśmy ryby?
No nie będę uprzedzał faktów. Złowiliśmy niemal wszystkie drapieżniki żyjące w tym jeziorze. Może nie pobiliśmy naszych życiówek, ale obroniliśmy się, wydaje mi się. Zobaczycie, myślę, było dużo ciekawych ujęć, dobrej akcji. Pływaliśmy po naszych sprawdzonych miejscach, przemieszczaliśmy się między nimi. Brały zarówno z rzutu, jak i w trollingu.
Jaki w trollingu, dokładnie.
Także pełen przegląd łowiska zobaczycie na tym filmie.
Słuchajcie, koncentrowaliśmy się na dwóch przynętach Salmo oczywiście. Pierwsza z nich jest to Rattlin Hornet w rozmiarze 6,5 cm. Zarówno łowiliśmy nim w trollingu, jak i z ręki. Padło na te przynęty wiele wspaniałych ryb, o których się przekonacie zaraz. No i niesamowita przynęta, taki mały wariat, Rail Shad Salmo, niepozorny, mały wobler o charakterystycznej konstrukcji, ale o tym Mateusz Wam w dalszej części materiału opowie kilka słów, zarówno o samym Rail Shadzie, a jak również o prowadzeniu, o technice, jak go odpowiednio skutecznie prezentować. No i co, słuchajcie, zapraszamy Was na ten film pełny wędkarskich, czystych takich emocji, koleżeńskich.
Oby Wam się spodobał. Zobaczycie, że na pewno warto na te przynęty postawić. Są dostępne w ogólnej sprzedaży. Nie są to żadne tajne sztuczki.
Nie.
Wszystko się odbyło, wszystko zobaczycie, jest nagrane. Krzychu, ja jeszcze raz cieszę się, że jesteś szczęśliwy z tej wyprawy.
Bardzo. Czekam na kolejny telefon, Krzychu, przyjeżdżaj, <laughs> podoimy kabanów. No i słuchajcie, jedna rzecz, doczekajcie do końca tego materiału, bo naprawdę na końcu jest niespodzianka, mi szczęka opadła do samej ziemi, dalej próbuję dziś ją podnieść, także tutaj była to za sprawką Mateusza oczywiście, także słuchajcie, trzymajcie się, życzymy Wam pięknych okazów oczywiście na przynęty Salmo i do następnego razu.
Niespodzianka. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się, hej! Kamizelka praktycznie nic nie waży, nie przeszkadza nam podczas wędkowania, a może nam, mam nadzieję, że nie będzie takiej sytuacji, ale po prostu może nam uratować życie, także słuchajcie, noście i używajcie kamizelek, mamy rodziny, żony, dzieci, warto do domu wrócić. Trzymajcie się.
Słuchajcie, najlepsza przynęta nie zadziała w pudełku. A na jezioro pod jedną z lepszych przynęt jest z pewnością Rail Shad. Zobaczycie, że i okonie, i szczupaki, a może nawet sandacze po prostu uwielbiają tę przynętę. Moim zdaniem kolor Hot Perch będzie pięknym początkiem, jeśli jeszcze nie próbowaliście tej przynęty. Dobra, Krzysiu, tu mamy nowe miejsce, podwodna góreczka. Oddamy kilka kontrolnych rzutów, sprawdzało się to miejsce wcześniej. Rail Shadzik na przyponie, ponieważ zdarzają się duże szczupaki. No i zobaczmy, a nóż widelec.
Powodzenia, Mateusz. Było branie?
Było branie po padzie, ale się nie zacięło. Zawsze warto sprawdzić, bo jak Rail Shad złapie jakiś kawałek muszelki albo roślinki, to niestety powoduje to, że to wygłusza tą akcję, więc trzeba to wszystko odplątać. No jest czysty, więc to raczej była ryba. Spróbujemy jeszcze raz.
Jest?
Jest.
Pięknie.
Nieduży okoń, ale
Ale on też tak widziałem, że był tak z takiego lekkiego podbicia od razu, prawda?
tak, delikatnie podciągnąłem i w zasadzie oderwała się przynęta od dna i nastąpił atak.
On to chyba nie jest jakiś okaz.
Nie jest to okaz, <laughs> ale się liczy.
Licz. Taki polski wymiar.
Taki polski wymiar. Także pierwsze śliwki robaczywki. Czasem bywa tak, że wśród młodzieży pływają większe sztuki na obrzeżach stad. Także zaraz poszukamy tych większych. Przyprowadź babcię.
Jest?
Jest, teraz jest lepszy.
Ładniejszy? No, tak jak powiedziałeś.
No, z Rail Shadem to bywa tak, że branie za braniem, ale obawiam się, że jest to szczupak.
Ale chyba tak. Szczupak. Szczupak, na pewno szczupak.
Na pewno szczupak. Mam delikatny zestaw, więc będziemy to robić ostrożnie. Ale to tylko dowodzi, że łowiąc w takich miejscach, gdzie szczupaków jest dość sporo, stalka jest nieodzowna. Szkoda ryb zwyczajnie. A przy dużych okoniach wcale nie przeszkadza, także może jest to
Chyba że to jest okoń życia.
okoń życia.
Podbierak przygotować? Sobie czy dasz sobie...
No ja się właśnie najpierw go zobaczmy.
Może pierw go zobaczmy. No, nie 60 raczej.
Delikatniutką wędkę, to jest ten Hornet ProLite Pro Finesse nawet do 14 gram.
Jeszcze nie widzimy ryby.
Cieniutką linkę.
No, no idzie. Jest, jedzie. To chyba nie jest 60.
Może być troszeczkę większy.
Dobra, już powinien wejść. Ale.
No puchno, nie ma rybka.
Nie ma, nie było szans, żeby się wypchnął raczej.
Nie było szans. Nie wiedział.
Ładny grubasek.
Taka rybka. Ja go muszę teraz otworzyć mu paszczę, zobaczyć, gdzie ten rail shad jest.
No ale raczej nie głęboko.
I no, zobacz tutaj. 77 szczupaczek. Zawsze to trochę frajdy. Wypuścimy.
Niestety. No, bywa. Pan szczupak. Musimy poczekać po prostu troszeczkę. Musimy poczekać, no. No ale jak ma się dobry hamulec, to można posłuchać tej muzyki przez moment. Wiecie. No jeżeli to jest okoń, to będzie to na <laughs> 60. Jeżeli to jest szczupak, też będzie 60 plus na pewno. Ale zaraz się przekonamy. Idzie do góry pan, idzie do góry pan. I teraz jest moment taki wow, albo no niestety. Chodź do taty, chodź. Ale było takie puknięcie. Nie, szczupak, na pewno szczupak. Dobra, do góry go pokażemy. Na szczęście mamy przypon, pamiętajcie, przypon. Tak jak powiedział Mateusz, koniecznie przypon. Jedzie dalej. Przy tych okoniach naprawdę kręcą się ładne szczupaki, także jest szansa na metrówkę. Aczkolwiek nie przewiduję, żeby to była metrówka. Póki jej nie zobaczymy, to się nie przekonamy. Na razie się kręci koło łódki. Już ją widziałem. Dobra, chodź, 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 chodź. Trochę.
Nie chcę.
Nie chcę się nam pokazać. No idzie ładnie, ciężka ryba. Jeżeli to jest sandacz, to będzie 80. Nie, ucieka jak to. Ale puknął tak, myślałem, że to okoń na początku, ale... Do góry. Szybkość. Szybkość.
Jest Krzychu, jest kolejny okonek. Albo nie okoń.
Konek czy okoń? To jest różnica. No okoń, okoń. Widzę po tym, jak walił łbem.
Chyba ładny.
Oj, chyba szczupak. Nie okoń.
Albo to jest naprawdę duży okoń. Albo niestety to jest kolejny zębaty.
Pokaż go, dobra.
Chcieliśmy złowić życiowego okonia. Na razie łowimy małe okonie i szczupaki.
Zaraz go zobaczymy, ale pewnie jeszcze odjedzie nam. Idzie bokiem.
Co go próbuję wziąć?
Pokaż go.
Idzie. Jest taki sam jak tamten.
85, rail shadzik, kolor okonia. Także kolejna rybka. Na razie nie mamy szczęścia do dużych okoni, ale szczupaczki dają radę. Także salmo! <laughs> Rail shad. Nie ma miękkiej gry.
Co to może być? Szczupak?
Chyba szczupak znowu, no. To byłby mój rekordowy okoń, gdyby taki opór stawiał.
Zaraz go zobaczymy. Daj ci Bozia metra. Ale chyba nie będzie metra.
Chciałbym, żeby z tej strony ładnie płynął, do słoneczka.
No, ładny.
Ale mam wrażenie, że nam rośnie średnia wielkość. Zaczęliśmy od takiego 77. Ten już będzie dobrze ponad 80. O, może nawet koło 90.
Dobra, dojeźdź kabana.
<laughs> Ale ładny odjazd. No kurde, trzyma się i powiem ci, nie chcę za bardzo płynąć w drugą stronę, no. Weź go przekonaj. No może to jest większa ryba, no powiem ci.
Nie, 90, nie większy.
Yeah, jaki silny jest. Rail Shad. Pokazywałem to na swoim kanale, ale myślę, że warto o nim wspomnieć również kilka słów. Przede wszystkim jest to bardzo zaawansowana technologicznie, nowatorska przynęta. Chodzi tutaj głównie o tą prowadnicę oczka, które łączy przynętę z linką.
Mhm.
W zależności od tego, w jakiej fazie prowadzenia przynęta się znajduje, to oczko się przesuwa, sprawiając, że przy podrywaniu przynęta wpada w drgające, przypominające troszeczkę pracę cykady.
Drgania. I odskakuje na boki również.
Tak, podczas opadania kolebie się na boki, natomiast przy jakimś równostajnym zwijaniu to oczko przesuwa się na przód przynęty i wówczas wobler takim wężowo-woblerowym typowo ruchem pracuje.
Mhm.
Także dodatkowo na ostatniej kotwiczce, na tylnej kotwiczce znajduje się taki chwościk z piórka, czy z jakiejś tam Włóczki, który sprawia, że ta przynęta tonąc, tonie w tej takiej poziomej pozycji i jest bardzo stabilna. Dodatkowo zwalnia tonąc, więc to jest dodatkowo prowokujący ruch. Tutaj chciałbym wspomnieć o tym, że ten chwościk oczywiście po dziesiątkach ryb <clears throat> może ulec zmieniu, ale to daje Wam możliwość,
Żeby sobie zmienić po prostu go chwosta.
żeby go sobie samemu zrobić według własnego uznania, według koloru, który Wam się wyda najbardziej skuteczny. Tutaj widzicie, ja sobie przygotowałem taką wersję z czerwonym chwościkiem. To jest oryginalny Rail Shad z białym chwościkiem.
Kawałek tam ma też takiego świecidełka w środku, tak?
I taki jest taki, jeszcze taki blik.
Blik.
Także można sobie troszeczkę ją udoskonalić według własnego gustu. I znowu mamy szereg dostępnych kolorów, bardzo atrakcyjnych.
Mamy bardziej fantazyjne kolory, mamy kolory naturalne,
Myślę, że każdy dopasuje ten, który będzie się sprawdzał na własnym łowisku lub do własnego samopoczucia. I jak zobaczycie, przynęta stosunkowo mała, bo to jest raptem 6 cm, ale wabi wszelkie drapieżniki występujące w naszych wodach.
ale jest to prawdziwy wariat. Prawdziwy wariat. Ja powiem tylko jeszcze jedno słowo, jeżeli chodzi o chwosta. Z tego, co tutaj zaobserwowaliśmy, ten chwost naprawdę jest prowokujący, szczególnie dla okoni, tak? Większość brań mamy właśnie tutaj w dolną część tej przynęty, czyli ten chwost dodatkowo prowokuje moim zdaniem bardzo okonie, również szczupaki, jak zobaczycie na materiale. I niepozorna rzecz, ale ci, którzy łowią drapieżniki, na pewno wiedzą, że taki dodatkowy wabik, na przykład właśnie w postaci chwosta, jest bardzo skuteczny. Także słuchajcie, to jest, tak jak powiedział Mateusz, bardzo nowatorski wobler, bo to jest wobler, bo to jest przynęta ze sterem, ale jest to wobler, którym śmiało możecie jigować. W dalszej części materiału również Mateusz zaprezentuje Wam, jak takiego woblera po prostu, jak tego rail shada prowadzić w wodzie skutecznie. Oczywiście każdy musi sobie sam wypracować swoją metodę. To nie jest tak, że musicie po prostu robić tak czy inaczej. My wam tylko podpowiemy, co według nas jest bardzo skuteczne, jeżeli chodzi właśnie o prowadzenie tego woblera. Co, Mateusz, jeszcze możesz powiedzieć o rail shadzie?
Jedna rada dla początkujących, bo ci, co już nimi łowią, to już są do niego przekonani. Padło na niego cała masa najróżniejszych ryb w jeziorach, w rzekach, wszelkie gatunki, także bardzo uniwersalna znowu przynęta.
Tak.
Natomiast dla początkujących, wypłyńcie na wodę stosunkowo płytką, na której zobaczycie, jak się zachowuje ta przynęta w różnych fazach jej prowadzenia. Przy jednym podciągnięciu, przy równomiernym podciągnięciu, kiedy opada na napiętej lince, na luźnej lince. Zapewniam, że 5 minut takiego obserwowania na płytkiej wodzie, czystej płytkiej wodzie, da Wam, przekona Was po pierwsze do przynęty, ale również da Wam wiedzę, która później będzie potrzebna, żeby to przełożyć już na Wasze ulubione łowisko.
Przekonam Was.
Jeszcze dodatkowa informacja. Ja uważam, że ta przynęta się najlepiej sprawdza na łowiskach o głębokości między 3-4 a 8-9 metrów.
Twarde dno musi być.
Najlepiej z twardym dnem, a jedynym powodem ku temu jest to, żeby przynęta nie złapała na kotwiczkę żadnego brudu, czy to muszelki, czy to kawałka zielska, bo niestety wówczas ta praca się wygłusza <clears throat> i przynęta już traci te swoje właściwości wabiące.
Z jakiegoś brudu w wodzie, no. Muszelki, kawałek roślinki, tak. Ale to jest w stanie, jesteście w stanie to wyczuć tak naprawdę podczas właśnie jigowania. Nie ma tego charakterystycznego, tych wibracji w momencie podbijania przynęty i wtedy no wiadomo już, że coś tam powiedzmy na końcu railshada się uwiesił jakiś brud, jakiś listek i po prostu trzeba to jakby szybko usunąć.
No, trzeba zwinąć i zabrać tak z haczyka.
Trzeba usunąć, dokładnie.
Jeżeli macie w łowisku szczupaki, <clears throat> a w większości naszych łowisk są szczupaki, w sensie naprawdę warto się zabezpieczyć. Jak widzicie, my używamy stalek od 6 do 9 kg. One w niczym nie przeszkadzają pracy przynęty. Jest to tak samo skuteczne, a wyholowaliśmy dzięki temu całą masę pięknych ryb. Bez tych stalek byśmy nie dość, że stracili wiele przynęt, to przede wszystkim zostawilibyśmy te ryby z bardzo niemiłą pamiątką i myślę, że wiele z nich miałoby problem, żeby dalej funkcjonować w ekosystemie. Także stalka, tam gdzie są szczupaki, warto ją zawsze ze sobą mieć, warto się zabezpieczyć, w niczym nie przeszkadza, a dzięki temu będziecie mieli wiele pamiątkowych zdjęć i pięknych ryb na koncie.
No i no dobrze, słuchajcie, my zaraz wracamy, zrobimy sobie jeszcze może przerwę na małą herbatę i wracamy zaraz do gry. Myślę, że drapieżniki na nas czekają. Okonie pewnie szczupaki gdzieś się już poustawiały i mówią, gdzie jest Krzysiek, gdzie jest Mateusz.
Krzysiek, mamy ładnego konia. Długo na niego czekaliśmy. Na Rail Shada. Bije charakterystycznie, to musi być okoń. Tu nie ma ściemy.
A faktycznie, ładny, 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 ładny garbus.
Jest, jest.
Dawaj go, weź podbierak.
Myślę, że ma około 8 cm.
Weź podbierak szybciutko.
Jest!
Jest, brawo!
<laughs> Hej! Juhu!
Piękny, piękny, zobaczcie sami.
W samych nożyczkach ładnie zaatakował.
Pięknie.
Takimi podciągnięciami, z takim delikatnym podbiciem. Tak żeby dwa razy podskoczył i w opadzie w tym momencie był piękny strzał. Mówiliśmy trochę o sprzęcie. Salmo Hornet Pro Finesse, wędka do 14 gram. Do tego typu łowienia uważam, że nadaje się doskonale. Kołowrotek około 2000-3000 z cienką plecionką. My zabezpieczamy się przyponami, bo jest bardzo dużo szczupaków. No i co? I efekty to jest tylko kwestia czasu i znajomości łowiska. Odczepimy, zrobimy kilka pamiątkowych zdjęć.
Mateusz, powiedz coś może naszym widzom na temat prowadzenia Rail Shada, jak go skutecznie prowadzić, jak twoim zdaniem właśnie go zaprezentować drapieżnikowi.
Przede wszystkim Rail Shad pracuje w różnych momentach prowadzenia, zarówno w opadzie, jak i podczas podciągania. To jest pierwsza zasada. To, co robię, to po opadnięciu na dno różnymi rodzajami podciągnięć podrywam go do góry. Wówczas Rail Shad wpada w drgania, które czuć na szczytówce podobnie do cykady, a następnie wybieram luz kołowrotkiem, pozwalając przynęcie na napiętej lince opadać. Brania są najczęściej w momencie opadania albo w momencie, kiedy ruszamy z dna. Ryba tak jakby czekała, aż on się poderwie z dna i w momencie, kiedy ją się odrywa, atakuje, no i wówczas czujemy branie, zacinamy.
A powiedz mi, czy twoim zdaniem takie agresywne jigowanie, mocne podbijanie również może, nie wiem, być skuteczne?
Myślę, że to jest kwestia dnia, kwestia ryb, które mamy w łowisku, miejsca. To trzeba wyczuć po prostu każdego razu, ryby zachowują się nieco inaczej. Zwyczajnie opracujmy sobie kilka technik. Łagodne podciągnięcia, podciągnięcia samym kołowrotkiem, szybsze szarpnięcia wędką i każdorazowo jak trafiamy na miejsce, na łowisko, spróbujmy raz łagodniej, raz agresywniej, raz bardzo agresywnie. Będziemy mieli branie, powtórzmy, jak się ponowi, no to już jakby znamy metodę. Także trzeba próbować i po prostu danego dnia wyczuć, co się sprawdza najlepiej. Proste, a potem tylko łowić i wyciągać takie ryby na salmo Rail Shad.
Mamy kolejną rybę na Rail Shada, tym razem w kolorze krewetki. Chyba tym razem to nie jest szczupak. Jeżeli to jest... O! No, albo mały szczupak, albo duży okoń. Albo nas już zaskoczy może jeszcze. Ale ładnie chodzi. Pięknie. Nie chcemy stracić ryby. O, jest, mamy sandacza, mamy sandacza. Jest sandacz. Jest jeszcze sandacz, proszę bardzo. Chodź, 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 chodź do tatusia, chodź. Jest! Proszę bardzo. Były szczupaki, były ładne okonie. No i mamy na koniec jeszcze fajnego sandacza. Także szybko wyhaczamy rybę. Niech sobie trochę odpocznie w podbieraku. Tym razem zmieniłem Rail Shada, założyłem kolor takiej krewetki, takiego raczka. Dwa razy lekko podbiłem. Piękne branie takie, no faktycznie to było takie branie bardziej sandaczowe. Szybko go odhaczę i zaraz go wypuszczamy. Yes!